Już niedługo serial The Eras Tour, to się jakoś nie pamiętam.
Też nie wiem, jak to się nazywa.
No ale w każdym razie serial Taylorowy i rozmawiamy o The Eras Tour.
Będzie dokument o The Eras Tour i on będzie miał 6 odcinków, więc liczę na to, że dowiemy się wiele rzeczy.
No. Ja też i że będzie taki porządny.
No i ja mam dużo pytań, które chcę, żeby ten serial odpowiedział.
Dobra, no to ty zacznij, żeby ten serial odpowiedział na nie.
Po pierwsze, chciałabym się dowiedzieć, jak w ogóle wyglądał proces wybierania tych surprise songs.
Mhm, no.
Czy ona na przykład, nie wiem, czy ona sobie odpala Spotify'a i przegląda <laughs> swoje piosenki i ma takie, o, w sumie dawno nie było Red, zrobię sobie, o, w sumie Red podobny do Maroon, ha, ha, ha.
No. Chyba, że czy miała na przykład listę od początku.
No nie, no to może też tak być.
Mogła mieć listę od początku. I to wiedziała od początku.
Ale to było mocne. Czy ona w ogóle na przykład sobie potem trenowała to, no nie, no bo ona musi sobie jakoś to trenować, ale czy to trenowała już na tym stadionie, czy co, że miała jakieś swoje małe pianinko i trenowała w hotelu, żeby te surprise songs dobrze wyszły, no nie?
No. No. No, to prawda.
Że jakby, no nie wiem, to jest dla mnie mega ciekawe, w ogóle cały ten proces.
Mhm.
Czy ona na przykład pamiętała, że, czy miała jakąś taką swoją listę, że odhaczała, że czegoś jeszcze nie było, czy po prostu tak robiła YOLO?
Mhm.
To mnie ciekawi. Co jeszcze jest takiego ciekawego?
No ja bym chciała zobaczyć trochę jej takiego życia prywatnego, w sensie co się dzieje po tym, jak wychodziła ze sceny i na przykład jak sobie szła do tego hotelu i co w ogóle tam robiła.
No. No.
To jest takie, żeby tak zobaczyć właśnie fragment jej życia prywatnego.
No.
Czy serio żarła to masło i americano ze Starbucksa?
Też na przykład takie... W ogóle na przykład takich używała kosmetyków, coś tam.
No, żeby tak zobaczyć, co sobie robiła i czy po prostu mieli takie, o dobra, fajnie, nara, idziemy do hotelu, nie?
No, no, no.
Jak to wyglądało.
Czy na przykład oglądała sobie Gilmore Girls, no nie <laughs> wiem, albo coś, co robiła.
No.
No to jest ciekawe. I też mnie ciekawi w ogóle cały ten jakby setlista, no nie? Jak ona to wybierała.
Mhm.
Czy wybierała to bardziej na zasadzie piosenki, które ona lubi? Czy bardziej takie, które się wydawało, że ludziom się będą podobać? Czy takie, co tam jej pasowały?
Mhm.
Na przykład, dlaczego wybrała, nie wiem, Lavender Haze, to nie jest moja ulubiona piosenka z Midnight, a na przykład dlaczego nie wybrała Maroon, skoro tak lubiła Maroon, że śpiewała je 50 tysięcy razy, no nie?
No to prawda. No.
Czemu na przykład Speak Now to ma tylko tam jedną piosenkę? W sensie akurat nie narzekam, no ale po prostu jestem ciekawa całego tego procesu.
No. No i też w ogóle procesu, czy będzie pokazane, nie wiem, takie projektowanie tego wszystkiego.
No, że odkąd...
Że od początku, jak to było, że na przykład sobie wymyślała te outfity i jak to w ogóle całość.
O no, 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 no. Na przykład te napisy na tych koszulkach, nie?
No, no, właśnie, jak to, no.
Czy to ona wymyślała? Albo na przykład, czy od początku były wszystkie i trzymała niektóre tam do końca?
Aha.
Czy na przykład w trakcie sobie stwierdzała, nie wiem, jak my na przykład w GG Store, że w sumie bym sobie jeszcze zrobiła taki wzór i wtedy tam dzwoniła, halo, halo, zróbcie mi wzór nowego t-shirtu, czy jak to wyglądało?
<laughs> No. Aha, aha. No.
Więc to jestem też ciekawa.